Rodzice powiedzieli, nie powinnaś psuć ślubu brata swoim wyglądem. Zostań w domu, uśmiechnęłam się tylko i odwołałam przelew 25 tysięcy złotych na ich przyjęcie. Nie mieli pojęcia, że dworek, w którym miał się odbyć ślub, należy do mnie. Zanim zaczniemy, polubcie ten filmik i napiszcie w komentarzach, skąd nas oglądacie. Wasze wsparcie pomaga nam tworzyć więcej poruszających historii. Magda od zawsze była cieniem we własnym domu, nie to, żeby ją celowo ignorowano, raczej po prostu nikt jej nie zauważał. Jak mebel, jak znajomy krajobraz za oknem. Jej starszy brat Paweł był słońcem, wokół którego kręciła się cała rodzina. Przystojny, czarujący, odnosił sukcesy, przynajmniej w oczach ich rodziców, Grażyny i Marka. Każde, nawet najdrobniejsze osiągnięcie Pawła, spotykało się z aplauzem, pochwałami i zachwytem. Magda przeciwnie. Niezależnie od tego, jak bardzo się starała, zawsze pozostawała w cieniu jego chwały. Uczyła się świetnie, to było oczywiste. Paweł, gdy dostał trójkę, był chwalony za wysiłek. Magda skończyła studia z wyróżnieniem. Rodzice złożyli jej suche gratulacje, po czym od razu przeszli do opowieści o tym, jak Paweł wygrał turniej w kręgle na firmowej imprezie. Magda pracowała sumiennie, dokładnie, włożyła wiele w domowy budżet, ale to, co robiła, nigdy nie zasługiwało na wdzięczność. Paweł zmieniał pracę raz za razem, ale zawsze otrzymywał od rodziców wsparcie finansowe i emocjonalne. Jego porażki zrzucano na zazdrość innych. Magda nie zazdrościła bratu, chciała tylko, by ktoś dostrzegł jej wysiłek, by liczyło się też jej zdanie, by ktoś po prostu ją zauważył. Im była starsza, tym bardziej rozumiała, że to się nie zmieni, w ich rodzinie panował niepisany układ. Paweł to bohater, a ona cicha pracownica w tle, stworzona do tego, by umożliwiać mu sukces. Po studiach Magda została zatrudniona jako programistka w niewielkiej firmie. Praca nie była fascynująca, ale dawała stabilny dochód. Paweł tymczasem wybierał kreatywne zawody, które nie wymagały odpowiedzialności. Magda umiała oszczędzać, odmawiała sobie nowego ubrania, najnowszych gadżetów, wakacji nad morzem. Wszystkie oszczędności trafiały na specjalne konto z myślą o jednym, wielkim marzeniu. To marzenie pojawiło się, gdy Magda była dzieckiem. Pewnego dnia zobaczyła stary dworek na obrzeżach miasta, zrujnowany budynek z kolumnadą i ogromnym parkiem wyglądał jak coś z bajki. Magda wyobrażała sobie, jak go odrestauruje, jak tchnie w niego życie i zamieni w miejsce pełne światła, radości i śmiechu.
Mijały lata, a dworek niszczał, ale marzenie w Magdzie nie gasło, oszczędzała, czytała o architekturze i designie. Zbierała informacje o renowacji zabytków i wreszcie nadszedł dzień, gdy mogła wcielić plan w życie. Kilka lat temu dworek został wystawiony na sprzedaż. Nie zastanawiała się długo, kupiła go, wszystko zorganizowała dyskretnie, na swoje nazwisko. Rodzinie nie powiedziała ani słowa, a wiedziała, że uznaliby to za fanaberię. Paweł zapewne by ją wyśmiał. Zaraz po podpisaniu aktu notarialnego Magda zadzwoniła do pana Jerzego, wieloletniego przyjaciela ich rodziny, a zarazem doświadczonego zarządcy nieruchomości. Jerzy był małomówny, ale niezawodny. Wiedział o marzeniu Magdy od lat i bez wahania zaoferował pomoc. Razem przygotowali plan renowacji i krok po kroku wcielali go w życie. Prace szły powoli, ale systematycznie. Magda inwestowała każdą oszczędność i każdą wolną chwilę. Aby dworek nie stał pusty, Jerzy zaproponował wynajmowanie go na imprezy, wesela, jubileusze, wydarzenia firmowe. Początkowo miała wątpliwości, potem się zgodziła. Pieniądze z wynajmu szły na dalsze prace, utrzymanie nieruchomości. I tak Magda żyła podwójnym życiem, w dzień zwyczajna pracowniczka, wieczorami i w weekendy pani dworku. Rodzina nie miała o tym pojęcia, wciąż widzieli w niej tylko szarą myszkę i Magda nie spieszyła się, by ich z tego błędu wyprowadzać. Lubiła swoją tajemnicę. Dawała jej siłę. Wiedziała jednak, że kiedyś nadejdzie dzień, gdy będzie musiała odkryć karty. I ten dzień zbliżał się nieubłaganie. Paweł i jego narzeczona Marta przez agencję eventową wybrali właśnie ten dworek na miejsce swojego ślubu. Nie wiedzieli, kto jest właścicielem. Magda przypadkiem natknęła się na dokumenty, które przywiózł pan Jerzy do podpisu. Nazwa agencji, data, imiona, wszystko się zgadzało. Zadrżała, ale nie dała nic po sobie poznać, była ciekawa, co z tego wyniknie. Wkrótce nadeszło oficjalne zaproszenie, biały koperta z kaligraficznym napisem, w środku ozdobny papier z tasiemką. Magda uśmiechnęła się gorzko. Formalność. Nawet nie zadzwonili, nie zapytali osobiście. Po prostu przysłali zaproszenie jakby na bankiet, a nie na ślub rodzonego brata. Pewnego dnia Grażyna, matka Magdy i Pawła, przyszła do niej do domu, jej twarz była napięta, wzrok oceniający. Magda zaproponowała herbatę, ale matka machnęła ręką. Muszę z tobą porozmawiać, zaczęła, siadając ostrożnie na skraju kanapy. Ślub Pawła? Rozumiesz, jakie to ważne wydarzenie dla naszej rodziny?
Magda skinęła głową. Wiedziała doskonale, że dla matki liczy się tylko to, co dobrze wygląda na zewnątrz. Bardzo zależy nam, żeby wszystko przebiegło idealnie, mówiła dalej Grażyna, ważąc słowa. I wiesz, Magdusiu. Ty? No przecież sama rozumiesz. Magda czekała cierpliwie, wiedząc, że najciekawsze dopiero przed nią. Postanowiliśmy, że lepiej będzie, jeśli nie przyjedziesz, wypaliła w końcu Grażyna. Magda uniosła brwi, udając zaskoczenie, chociaż w duchu spodziewała się tego. Nie przyjechać na ślub Pawła? Powtórzyła spokojnie. Grażyna spuściła wzrok. Wiesz, zdjęcia, goście? Trochę się wyróżniasz. To znaczy, nie gniewaj się, ale... Marta, ona zmieniła zdanie, nie chce cię tam. Jest bardzo wyczulona na wizerunek. I ty przecież nie lubisz takich hucznych imprez, prawda? Lepiej ci będzie w ciszy, w domu. Magda milczała, patrząc matce prosto w oczy. Nie było w nich nawet cienia współczucia, tylko lęk, by nie popsuć perfekcyjnego obrazu. Czyli, powiedziała powoli, uważacie, że swoim wyglądem popsuje ślub? Grażyna zarumieniła się. No nie do końca tak. Po prostu będzie ci lepiej w domu. Przyślemy ci zdjęcia, przywieziemy kawałek tortu. Niczego nie stracisz. Magda odwróciła się do okna, by ukryć łzy. Znów chcieli ją zepchnąć w cień. Uczynić niewidzialną. I znów pozwalała im na to. Ale tym razem nie. Dobrze, mamo, powiedziała cicho, starając się, by głos jej nie zadrżał. Zostanę w domu. Grażyna odetchnęła z ulgą. Wiedziałam, że nas zrozumiesz, Magdusiu. Zawsze byłaś rozsądna. Pożegnała się pospiesznie i wyszła, przekonana, że wszystko zostało załatwione. Magda została sama. Patrzyła przez okno na szary, jesienny krajobraz. W piersi buzowała złość pomieszana z bólem i rozczarowaniem. Tej nocy długo nie mogła zasnąć. Słowa matki odbijały się echem w jej głowie, rozpalając ogień determinacji. Dość. Już nigdy więcej nie pozwoli im sobą manipulować. Udowodni, ile jest warta.
Następnego ranka, jak zwykle, Magda poszła do pracy. Jej zajęcie było monotonne i pozbawione pasji, ale dawało stabilność, pozwalało opłacać rachunki i nadal inwestować w renowację dworku. W porze lunchu zajrzała do banku i odwołała zaplanowany przelew 25 tysięcy złotych na wydatki ślubne. Pieniądze miały pokryć koszty wynajmu dworku i wszelkie dodatkowe dekoracje. Wiedziała, że Paweł i Marta jak zwykle liczyli na jej pomoc, ale tym razem zostaną z niczym. Po wyjściu z banku Magda zadzwoniła do pana Jerzego. Panie Jerzy, dzień dobry. Mówi Magda. Dzień dobry, pani Magdo. Stało się coś? Tak, musimy się pilnie spotkać. Jerzy, jak zawsze punktualny i rzeczowy, przyjechał do jej biura już godzinę później. Magda opowiedziała mu o rozmowie z matką i o swojej decyzji. Panie Jerzy, chciałabym, abyśmy rozwiązali umowę najmu dworku dla Pawła i Marty. Jerzy słuchał uważnie, nie przerywając. Na jego twarzy nie pojawiło się ani zdziwienie, ani ocena. Znał Magdę od lat. Wiedział, że nie podejmuje decyzji pochopnie. Powód? Zapytał krótko. Nieuregulowanie płatności, odpowiedziała Magda spokojnie. Nie wpłacili zaliczki w terminie. Jerzy skinął głową. W porządku, pani Magdo. Kiedy ma nastąpić rozwiązanie? Rano, w dniu ślubu, odparła Magda. Niech dowiedzą się wtedy, kiedy goście zaczną przyjeżdżać. Jerzy znów skinął głową. Wstał i ruszył w stronę drzwi. Wszystko zostanie załatwione zgodnie z życzeniem, pani Magdo. Magda patrzyła, jak wychodzi, czując sobie narastające oczekiwanie. Dzień ślubu Pawła i Marty miał się stać dniem prawdy. Dniem, w którym pokaże im, kim naprawdę jest. Dniem, kiedy powie o sobie głośno i wyraźnie. Rano w dniu ślubu słońce świeciło wyjątkowo jasno, jakby sama przyroda uśmiechała się z przekąsem. Magda obudziła się z dziwnym uczuciem ulgi, jakby zrzuciła z ramion ogromny ciężar. Usiadła z kubkiem kawy przy oknie w swoim skromnym domku i patrzyła na ciche podwórze. Spokój tego miejsca kontrastował z przepychem dworku, który przygotowano na ceremonię. Tymczasem w rodzinie panowało świąteczne zamieszanie. Marta w jedwabnym szlafroku krążyła po pokojach, wydając polecenia stylistkom. Paweł, pewny siebie, przyjmował gratulacje od znajomych, klepiąc ich po plecach i obiecując szampańską zabawę. Grażyna i Marek rodzice uwijali się w nerwowej gorączce. Do rozpoczęcia ceremonii pozostawało zaledwie kilka godzin.
Wkrótce pod dworek zaczęli zjeżdżać pierwsi goście, eleganckie panie w kapeluszach, mężczyźni w garniturach, dzieci z balonikami. Wszyscy oczekiwali wystawnego przyjęcia. Zamiast powitalnego zespołu i uśmiechniętych gospodarzy, przywitał ich pan Jerzy. Jego surowa mina i oficjalny ton od razu wywołały konsternację. Dzień dobry, zwrócił się do zgromadzonych. Z przykrością informuję, że uroczystość została odwołana decyzją właściciela dworku. W tłumie rozległ się szmer. Goście wymieniali spojrzenia, zdezorientowani. Jak to odwołana? Oburzył się jeden z gości. Przecież nas zaproszono. Przepraszamy za niedogodności, odpowiedział spokojnie pan Jerzy. Organizatorzy nie wywiązali się z warunków umowy. Właściciel zdecydował o jej rozwiązaniu. W czasie, gdy Jerzy wyjaśniał sytuację, do niego podszedł rozwścieczony Paweł. Co tu się dzieje? Wrzasnął, chwytając Jerzego za rękaw marynarki. Jakie odwołanie? Kto o tym zdecydował? Jerzy spokojnie oswobodził się z uścisku i spojrzał mu prosto w oczy. Działam z polecenia właściciela dworku, odparł chłodno. Proszę kierować pytania do niego. A kto to w ogóle jest, do cholery? Krzyczał dalej Paweł, coraz bardziej tracąc nad sobą panowanie. Gdzie on jest? Dlaczego nikt mnie nie poinformował? W tym momencie podjechał samochód. Wysiadła z niego Magda. Wszyscy zamarli. Paweł, Grażyna i Marek patrzyli na nią jak na ducha. Marta, stojąca z boku, skrzywiła się z pogardą. Magda? Szepnął Paweł z niedowierzaniem. Co ty tu robisz? Magda spokojnie podeszła do nich. W jej oczach nie było ani lęku, ani wstydu, tylko spokój i determinacja. Jestem tutaj, ponieważ to ja jestem właścicielką tego dworku, powiedziała spokojnie. Zapadła cisza, goście, zapominając o swoim zdenerwowaniu, z zaciekawieniem patrzyli na scenę przed sobą. Paweł, Grażyna i Marek stali jak rażeni piorunem. Marta prychnęła pogardliwie, ale w jej oczach pojawił się niepokój. Ty jesteś właścicielką? Wydusił w końcu Paweł. To niemożliwe. A jednak, odpowiedziała Magda, patrząc mu prosto w oczy. Kupiłam ten dworek kilka lat temu i od tego czasu sama go odnawiam. Ale skąd miałaś pieniądze? Zdumiała się Grażyna. Przecież jesteś zwykłą programistką.
Pracowałam bez wytchnienia, odpowiedziała Magda. Oszczędzałam na wszystkim. Odmawiałam sobie wszystkiego. I wszystko po to, żeby spełnić swoje marzenie. Ale dlaczego to ukrywałaś? Zapytał ojciec, próbując pojąć, co właśnie usłyszał. Bo wiedziałam, że mnie nie zrozumiecie, powiedziała cicho Magda. Od zawsze uważaliście mnie za szarą mysz, niegodną czegoś większego. Zawsze wychwalaliście Pawła, nawet za najdrobniejsze rzeczy. A moje sukcesy? Zawsze je ignorowaliście. Paweł chciał coś powiedzieć, ale Magda mu przerwała. Nie warto, Paweł. Zawsze byłeś ulubieńcem. Nie mam do ciebie żalu. Ale ja już nie chcę żyć w twoim cieniu. Chcę, żeby mnie szanowano i ceniono za to, kim jestem. Nie za to, co mogę dać. Marta, do tej pory milcząca, nie wytrzymała. Kim ty w ogóle jesteś, żeby psuć nam ślub? Wrzasnęła, podbiegając do Magdy. Po prostu nam zazdrościsz. Magda spojrzała na nią spokojnie. Nie zazdroszczę wam, odpowiedziała z chłodem. Po prostu chcę, żebyście zostawili mnie w spokoju. Nie chcę mieć nic wspólnego z ludźmi, którzy mnie nie cenią i nie szanują. Pożałujesz tego, krzyknęła Marta, plując słowami. Zobaczysz jeszcze, jak pięknie nam się ułoży, a ty zostaniesz sama. Może, odparła Magda cicho. Ale wolę być sama, niż żyć w świecie zakłamania i hipokryzji. Z tymi słowami odwróciła się i ruszyła w stronę samochodu. Goście, jak na komendę, rozstąpili się, robiąc jej przejście. Paweł, Grażyna i Marek stali pośrodku dziedzińca, zdezorientowani, upokorzeni. Marta, wściekła, tupała nogami, krzycząc: przekleństwo. Gdy Magda wsiadała do samochodu, podszedł do niej pan Jerzy. Zrobiłaś to, co trzeba, powiedział, kiwając głową. Już dawno trzeba było postawić ich do pionu. Magda uśmiechnęła się słabo. Dziękuję, panie Jerzy, odpowiedziała. Bez pana nie dałabym rady. Włączyła silnik i ruszyła z terenu dworku. W lusterku widziała, jak goście rozczarowani i oburzeni opuszczają miejsce niedoszłego wesela. Paweł, Grażyna i Marek stali jak zagubieni, nie wiedząc, co dalej robić. Ślub został odwołany. A wraz z nim runęła cała iluzja, jaką latami budowali, iluzja o tym, kim jest szara myszka, Magda.
Szok, gniew, niezrozumienie, te emocje wisiały w powietrzu jak burzowe chmury, gotowe wybuchnąć ulewą. Goście, niczym spłoszone ptaki, zaczęli pośpiesznie opuszczać teren dworku, szepcząc między sobą i rzucając rodzinie Magdy spojrzenia pełne współczucia i jednocześnie potępienia. Paweł stał pośrodku dziedzińca, jakby porażony piorunem. Jego wypielęgnowana twarz, zwykle rozpromieniona samozadowoleniem, teraz była wykrzywiona z wściekłości i upokorzenia. Marta, jeszcze niedawno błyszcząca w sukni ślubnej, przypominała teraz bladą, rozmazaną wersję samej siebie. Łzy zniszczyły jej makijaż, a misternie ułożone loki opadły w bezładnych kosmykach. Grażyna i Marek, zwykle twardo stąpający po ziemi i pewni siebie, stali przytuleni do siebie jak osierocone dzieci. Patrzyli na odjeżdżające samochody, na pustoszejący dworek i w ich oczach widać było rosnące przerażenie. Zdawali sobie sprawę z ogromu katastrofy. Pan Jerzy, cały czas opanowany, obserwował sytuację z oddali. Wiedział, że teraz Magdzie potrzebna jest cisza. On swoją rolę odegrał. Teraz pozostawało tylko mieć nadzieję, że będzie potrafiła wykorzystać owoce swojej odwagi. Tymczasem Magda, już w swoim domku, siedziała przy oknie, wpatrzona w zachodzące słońce. Czuła się wyczerpana, a jednocześnie silna. Niespodziewanie silna. Tak, zrujnowała ślub brata. Tak, upokorzyła swoich rodziców. Ale czy nie zasłużyli na to? Czy kiedykolwiek traktowali ją jak osobę? Czy kiedykolwiek dostrzegli w niej coś więcej niż tylko wygodne uzupełnienie ich perfekcyjnego życia? Przypomniały jej się wszystkie lata spędzone w cieniu Pawła. Każde jego małe osiągnięcie było świętem. A jej ciężka praca? Zawsze pomijana. Paweł to nasza duma, nasza przyszłość, powtarzali rodzice. A Magda? Magda miała być zawsze pod ręką, by ratować, naprawiać, milczeć i znosić. Przypomniała sobie, jak marzyła o własnym dworku. Jak zbierała każdy grosz, odmawiając sobie wszystkiego, by to marzenie zrealizować. Jak całymi nocami siedziała nad projektami, nad budżetem, nad każdym szczegółem. I jak ukrywała wszystko przed rodziną, wiedząc, że nigdy nie zrozumieją. A teraz, gdy jej marzenie stało się rzeczywistością, użyła go, by się uwolnić. Odciąć się. Zrobić krok ku wolności. Wiedziała, że jej decyzja wywoła burzę. Że będzie potępiana. Ale nie mogła już dłużej żyć według cudzych zasad. Zasługiwała na szacunek. Zasługiwała na uznanie. A jeśli rodzina nie była w stanie jej tego dać, była gotowa zerwać z nimi na zawsze. Wieczorem, gdy nad dworem zapadły ciemności, pod dom Magdy podjechał samochód. Wysiedli z niego Grażyna i Marek. Ich twarze były blade i zmęczone.
Magda, córeczko, zaczęła Grażyna drżącym głosem, co ty zrobiłaś? Zrujnowałaś nam życie. Magda spojrzała na matkę. W jej oczach nie było już gniewu ani bólu. Tylko zmęczenie. Ja zrujnowałam wam życie? Zapytała cicho. A wy, czy kiedykolwiek pomyśleliście, że rujnujecie moje? Marek próbował ująć ją za rękę, ale Magda się cofnęła. Zawsze cię kochaliśmy, Magda, powiedział. Tylko że Paweł zawsze był wyjątkowy. Wyjątkowy? Uśmiechnęła się gorzko. On po prostu potrafił się dobrze ustawić. A ja zawsze byłam w pogotowiu, żeby ratować sytuację. Żebyście mogli się nim chwalić. Ale przecież jesteśmy rodziną, Magda. Zawołała Grażyna. Powinniśmy się wspierać. Wspierać? Powtórzyła Magda. A kiedy mnie wspieraliście? Kiedy ostatni raz zapytaliście, co u mnie? O czym marzę? Widzieliście we mnie tylko wygodną funkcję. Nigdy człowieka. Rodzice zamilkli, spuszczając głowy. Wiedzieli, że miała rację. Przez wszystkie lata nie dostrzegali jej. Nie cenili. Wykorzystywali. MY, popełniliśmy błąd, Magda, wyszeptał Marek. Zrozumieliśmy to. Prosimy, wybacz nam. Magda westchnęła. Nie wiem, czy potrafię wam wybaczyć, powiedziała. Ale wiem jedno. Już nigdy więcej nie pozwolę wam sobą manipulować. Ale jak mamy żyć bez ciebie, Magda? Zapłakała Grażyna. Zawsze nam pomagałaś, wspierałaś nas. Teraz będziecie musieli nauczyć się żyć samodzielnie, odpowiedziała spokojnie. Już nie będę waszą złotą kartą ratunkową. Zamknęła drzwi. Wiedziała, że będą cierpieć. Ale ona też cierpiała przez całe życie. Teraz nadszedł jej czas. W kolejnych tygodniach życie Magdy całkowicie się zmieniło. Zrezygnowała z pracy i w pełni poświęciła się prowadzeniu dworku. Razem z panem Jerzym opracowała nową strategię rozwoju, przyciągnęła nowych klientów i zamieniła miejsce w dochodowy biznes. Paweł i Marta próbowali się z nią skontaktować. Błagali o wybaczenie, oferowali pieniądze. Magda pozostawała niewzruszona. Nie chciała już mieć nic wspólnego z ludźmi, którzy przez całe życie ją lekceważyli.
Rodzice też nie przestawali próbować. Dzwonili, pisali, przyjeżdżali. Magda nie odbierała, nie otwierała, nie odpisywała. Wiedziała, że jeśli da im choćby cień nadziei, znów ją wykorzystają. Z czasem pogodzili się z jej odejściem. Zrozumieli, że stracili nie tylko wygodne wsparcie, ale kochającą córkę i siostrę. I że to ich uprzedzenia i egoizm zniszczyły rodzinę. Magda natomiast czuła się wolna. Po raz pierwszy w życiu. Już nie musiała żyć według cudzych oczekiwań. Sama pisała swoją historię. Otoczyła się ludźmi, którzy cenili ją za to, kim była naprawdę. Podróżowała, rozwijała się, cieszyła każdą chwilą nowego życia. Dworek stał się nie tylko firmą. Był symbolem jej wolności. Jej niezależności. Jej siły. Włożyła w niego całe serce i zmieniła w miejsce, które tętniło spokojem, pięknem i harmonią. Czasami, patrząc na zachód słońca nad ogrodem, wspominała rodzinę. Nie czuła już gniewu. Tylko smutek. Żal, że nie potrafili dostrzec w niej człowieka. Że ich duma i schematy zniszczyły coś cennego. Ale wiedziała jedno, zrobiła dobrze, wybrała siebie. Swoją wolność. I swoją godność, a to było najważniejsze, bo Magda zaczęła w końcu żyć naprawdę na własnych zasadach. Jeśli spodobała Ci się ta opowieść, zasubskrybuj nasz kanał, zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu, co o niej myślisz.